Jaki jest pierwszy punkt? Ten śniadanie? Tak.
Dojechaliśmy.
Dojechaliśmy, moi drodzy. Jestem <clears throat> dziennikarski głos. Właśnie dojechaliśmy do Gliczarowa Górnego. Będziemy brać walizki i się meldować i będziemy Was informować na bieżąco, co się będzie działo. Zapraszamy!
Nagrywa się? Nagrywa się. Oj. No to jesteśmy. Ha! Jesteśmy na... Na czym my jesteśmy?
Na czym?
No,
Na kanale Wojska Gedeona.
Tak. <laughs> My jesteśmy w górach, w śniegu.
Tam nasi uczący się właśnie się uczą.
A, dobra, widzę
A my tutaj machamy im. Dzień dobry. Jak wam się jeździ? Wszyscy...
Bardzo dobrze.
Moi drodzy, patrzcie na te widoki! Patrzcie na te widoki, moi drodzy. I na te też! Nadia, pomachaj!
Tak, pozdrawiamy serdecznie. Tutaj było wojsko.
Posłuchaj, kochana siostrzyczko, kochany braciszku, że twój czas jest najcenniejszą walutą. Najcenniejszą. Zacznij go dobrze wykorzystywać.
Pozdrawiam serdecznie z ferii Wojska Gedeona, ksiądz Tomasz Gerek i ksiądz Tomasz Dec. Mamy ze sobą wspaniałą młodzież, która chce wam kilka słów powiedzieć i pozdrowić.
Jak będzie widać po twarzach większości, świetnie się bawiliśmy, zintegrowaliśmy się, wracamy bardzo uduchowieni i było świetnie. Lux Torpedo.
Super doświadczenie Pana Boga i dziękuję za to, było ekstra.
Miałam obawy trochę przed tym wyjazdem, ale teraz wracam pełna energii i mega szczęśliwa.
A ja obolała, ale szczęśliwa.
Jaka to wspólnota?
Wojsko Gedeona!
Zapraszamy do subskrybowania, lajkowania i komentowania i udostępniania. Pozdrawiamy.